Dziś jest bardzo brzydko, koty. <laughs> Tak to właśnie jest nagrywanie z kotami. Lara zdobywa blat. Tylko nie mogę Ciebie przytulać, bo skończyły mi się wszystkie rolki do odkłaczania. Czego wy szukacie? Ciągle szukają jedzenia. Więc tak, dzisiaj jest bardzo brzydko, bardzo zimno. Tomek poszedł na morsowanie, nie rozumiem tego człowieka. <laughs> Potem ma jakieś mecze. Ja natomiast będę sobie siedziała i czytała dzisiaj cały dzień książki. Te, które dostałam od wydawnictwa Kwiaty Orientu i tymi książkami są Zima w Sokcho bodajże, Moje dni w antykwariacie Morisaki oraz Mamuśki, jak również te, które też właściwie są książkami z tego wydawnictwa, ale które kupiłam sobie jakiś czas temu, przepraszam za przejęzyczenie, które kupiłam sobie jakiś czas temu i tak leżały na półkach, te to chyba od kilku lat leżą, więc tymi książkami są Dworska tancerka, Nasz skrzywiony bohater i Czarny kwiat. O tych książkach nie wiem totalnie nic. Też nie mam zielonego pojęcia, ile książek uda mi się dzisiaj przeczytać, bo też nie ukrywam, że kiedy nie ma słońca, nie mam energii, bo działam na baterie słoneczne, więc nie chcę, żeby, wiecie, ten dzień polegał na tym, że będę tylko siedziała i czytała i czytała książka za książką, to znaczy chcę, żeby tak to wyglądało, ale na takim chillu, wiecie, tak spokojnie, popijając herbatkę, czytając, bawiąc się z kotami, więc no zobaczymy, ile tych książek przeczytam. Myślę, że tą, od której zacznę, będą Moje dni w antykwariacie Morisaki, bo brzmi to chyba całkiem fajnie. W ogóle ja w sumie prawie nic o tych książkach nie wiem, <laughs> więc zaraz się dowiemy, o czym one są, także zaczynamy od tego. Przyznam, że była to całkiem przyjemna... Co ty robisz? <laughs> Patrzcie, co ona robi. Właśnie bawi się... Jak to się nazywa? Woreczek, tak? Herbaty. I rozpryskuje to na mnie. Dobra. Już nie będę chyba piła tej herbaty. I ona tak, wiecie, wyjmuje mi te woreczki z herbaty i potem z nimi biega po całym mieszkaniu i je rozwala, więc... Koty górą, nie? Koty to najlepsze zwierzaki na świecie. Nie ma lepszych <laughs> zwierząt niż koty. <laughs> Dobra. Jesteśmy... Lara, zostaw to. Jesteśmy przy książce Moje dni w antykwariacie Morisaki autorstwa Satoshiego Yagisawy. Jest to autor urodzony w Japonii. Muszę zabrać ten kubek. Jest to autor urodzony w Japonii, to jest jego debiut literacki, za który dostał też nagrodę literacką Chiyoda. Jest to powieść, która też doczekała się ekranizacji. Jest to bardzo przyjemna powieść, taka może nic odkrywczego, ale na pewno bardzo przyjemnego. Otóż nasza bohaterka pewnego dnia dowiaduje się, no i ona będzie teraz tak tutaj chodzić za tą herbatą, dowiaduje się od swojego narzeczonego, że ten się żeni, ale nie z nią, tylko z jakąś inną kobietą. Załamuje się i rzuca swoją pracę, żeby jednak nie wracać do rodziców, postanawia zamieszkać u swojego wujka, Satoru, który prowadzi antykwariat. I tutaj warto zaznaczyć, że ten antykwariat znajduje się w tokijskiej dzielnicy Jimbocho, która właśnie słynie z tego, że tam jest dużo antykwariatów, dużo różnych księgarni. Wstawię Wam to na Instagrama, wstawię Wam to w relacji, jak to mniej więcej wygląda. Jestem po prostu zakochana, bo oczywiście, że od razu Zaczęłam googlować sobie to miejsce. Ono jest w ogóle nazywane, słuchajcie, miastem książek i jest to miejsce, które bardzo mocno chciałabym zwiedzić. Może wiecie co? Puszczę tutaj taką rolkę, bo na TikToku znalazłam bardzo fajną rolkę, właśnie jak to Jimbocho wygląda i bardzo chciałabym tam pójść, jakoś tak poczuć klimat tego miejsca. Może nie kupiłabym żadnej książki, a może bym kupiła, ale tylko po to, żeby mieć jakąś książkę na pamiątkę, bo pewnie w życiu bym jej nie przeczytała, ponieważ nie znam języka japońskiego. W każdym razie klimat tego miejsca, klimat tej książki 10 na 10, od razu mówię, już na przykład pierwsze dwa zdania w tej książce. Żyłam w antykwariacie Morisaki od początku lata do wczesnej wiosny. Mieszkałam przez ten czas zakopana wśród książek w wolnym pokoju na piętrze, nie dość, że ciasnym i ciemnym, to jeszcze wiecznie zawilgoconym i zawsze pełnym ciężkiego zapachu starego papieru. Nie wiem czemu, ale coś mi mówi, że każda książkara byłaby w niebo wzięta, mieszkając w takim <laughs> miejscu, więc jeżeli chodzi o klimat 10 na 10, jeżeli zaś chodzi o treść, jest to książka o tym, że Takako, nasza bohaterka, ona poszukuje swojego miejsca w świecie i w tym między innymi pomagają jej książki. I tutaj ten moment, w którym ona odkrywa pasję związaną z czytaniem, bo gdy przybywa do antykwariatu, to widzi po prostu takie, wiecie, stosy zbierające kurz i nic więcej. Jednak w pewnym momencie, gdy się przełamuje, bo ona też w ogóle bardzo długo śpi i tam w sumie za bardzo nie za wiele robi ze swoim życiem na początku, ale potem, gdy się przełamuje i zaczyna czytać i odkrywa, że te stosy zbierające kurz zawierają na swoich stronach rozmaite historie, jak wciąga się w czytanie książek, jak odkrywa ich moc, to jest po prostu piękne, bardzo mi się to podobało. Także z jednej strony mamy tutaj Takako, która między innymi dzięki książkom odnajduje siebie, ale też mamy tutaj historię Satoru poniekąd, czyli jej wujka, który dzięki temu, że ta siostrzenica właśnie u niego mieszka, on powiedzmy, że to pozwala mu zaleczyć pewne rany, nie powiem w jaki sposób, zobaczycie czytając tę książkę, książkę, która otula jak ciepły kocyk. Mówię, to niby nie jest nic takiego wyjątkowego, to znaczy oceniam ją na 4 na 5 gwiazdek, od razu mówię, bo bardzo mi się spodobała. Nie jest wyjątkowa i odkrywcza, ale jest taka przyjemna, właśnie otula jak ciepły kocyk. Co więcej, bardzo podoba mi się to, że ona pokazuje, że to jest całkiem okej znaleźć się w takim momencie swojego życia, w którym totalnie nie wiemy, co z tym życiem zrobić. W takim momencie, w którym zamiast iść do przodu, wolimy po prostu schronić się w ramionach osób, które nas kochają. Także to jest piękne. Moim zdaniem no, to jest naprawdę piękna historia wśród książek, <laughs> w której to właśnie między innymi w książkach znajduje się taki klucz do odnalezienia sensu życia, więc ja osobiście bardzo mocno kocham, polecam. Także pierwsza książka za mną, bardzo mi się podobała. W ogóle jeżeli chodzi o twórczość takich właśnie pisarzy azjatyckich, to nie za wiele mam styczności z takimi książkami. Kiedyś czytałam serię z żurawiem i nawet coś tam mi się podobało, ale jakoś tak... Oni mają po prostu jakąś taką, mam wrażenie, azjatyccy autorzy z tego, co kojarzę, z tego, co czytałam, jakąś taką inną wrażliwość, inaczej opisują codzienność i ta codzienność opisana w tej książce była naprawdę fajna. Więc moje dni w antykwariacie Morisaki polecam bardzo gorąco. No i przechodzę do mamusiek, bo akurat mi tutaj tak leżą, położyłam je sobie nie po kolei. Mamuśki Ma Yong-shin. Nie wiem, czy to jest Autor czy autorka? To jest autor, bo zadebiutował. To jest autor. Więc to jest powieść graficzna o kobietach po 50, Koreankach. To wszystko, co wiem, więc zaraz dowiemy się czegoś więcej. Przyznam szczerze, że nie wiem za bardzo, co sądzić o tej książce. Na pewno z jednej strony jest to bardzo ciekawy obraz społeczeństwa koreańskiego, widziany z perspektywy kobiet po 50 roku życia, w tym matki autora. Właśnie Mała poprosił swoją mamę, tutaj z tej notki na tyłach się dowiedziałam, żeby prowadziła dziennik ze swojego życia i życia swoich przyjaciółek oraz koleżanek z pracy w podobnym wieku. I właśnie na tej podstawie stworzył tą powieść graficzną. Powieść, która, no powiem tak, że nie za bardzo spodobały mi się bohaterki tej książki. <laughs> Chodzi zwłaszcza o Lee So-yeon, która po prostu co chwilę, jak bumerang, wracała do swojego toksycznego partnera. W pewnym momencie, szkoda, że tego nie zaznaczyłam, ale wiecie co? Gdy skończę teraz opowiadać o tej książce, to znajdę ten moment. Po prostu był to taki jeden moment, że aż chciałam puścić jej piosenkę Miley Cyrus, która jest na topie, żeby wiecie, Liz zdała sobie sprawę z tego, że sama może kochać siebie lepiej niż ten facet, którego imienia zapomniałam. Więc z jednej strony te bohaterki tutaj, myślałam też, że poznam bardziej życie mamusiek, a tutaj po prostu mamy nie tyle relacji z ich dziećmi, bo tych dzieci jest jak na lekarstwo, można powiedzieć, tylko ich relacje z facetami, jakieś toksyczne związki, randki, bicie się na ulicach. Ta książka, no trochę tutaj przemocy jest, trzeba powiedzieć. Także z jednej strony nie do końca jakoś mi po drodze z tą książką, z drugiej nie można odmówić jej tego, że w bardzo ciekawy sposób przedstawia życie koreańskich kobiet z klasy robotniczej, zupełnie inaczej niż to sobie wyobrażałam. I też poczytałam sobie opinię na Goodreads o tej książce, bo gdy skończyłam czytać, to miałam takie, co ja właściwie przeczytałam. <laughs> I zgadzam się z pewną osobą, która napisała, że to jest w sumie taki społeczny komentarz dotyczący przemocy, dotyczący płci, tej nierówności płci w Korei, dotyczącej człowieczeństwa, czy też, no nie wiem, koreańskiej tradycji, a nie tylko historia tych właśnie czterech kobiet, tak, tej głównej bohaterki i jej przyjaciółek. Więc na pewno pod pewnymi względami to jest bardzo ciekawa książka. Także ja daję jej 3 na 5. Coś mi tutaj nie pykło, ale może Wam się bardziej spodoba. Na pewno, jak już mówiłam, pod pewnymi względami jest bardzo ciekawa, także teraz tylko poczekajcie chwilę, muszę znaleźć ten jeden moment, w którym po prostu też miałam ochotę puścić Lee piosenkę Miley. Porzuciłam Boga i Buddę, a jego nie mogę. Co on ma takiego w sobie, że ciężko mi go zostawić? No właśnie nie wiem. Lee, nie mam zielonego pojęcia, co on w sobie ma. Puśćcie jej Miley, wszyscy teraz puśćmy Miley, żeby posłuchała i wzięła się w garść. <laughs> Więc, a właśnie, jeszcze jedna rzecz, na którą chciałam zwrócić uwagę w tej książce, co mnie zaskoczyło, to to, jak te kobiety komentują cały czas wygląd innych kobiet, że ta jest brzydka, ta taka stara, ta taka gruba.
To jest w ogóle zaskakujące, bo chyba w żadnej książce jeszcze nie spotkałam się z tym, żeby tak komentowano czyjś wygląd, więc to mnie zaskoczyło, ale w sumie wiecie, mówi się tyle o koreańskim pięknie, koreańskiej pielęgnacji. Wydaje mi się, że w Korei, bo nigdy nie byłam, tam rzeczywiście zwracają uwagę na to, kto jak wygląda. Także właśnie mamuśki. Ciekawa jestem, co byście powiedzieli na temat tej książki, czy Wam się spodoba. Więc odkładam ją i teraz właśnie zastanawiam się, czy czytać nie to, bo to już przeczytane, tylko naszego skrzywionego bohatera, czy zabierać się za zimę w Sokcho, więc powiedzmy, że jaką książkę teraz przeczytam, będzie dla Was niespodzianką, bo jeszcze nie wiem, muszę się zastanowić. Jedna z tych książek bardzo mnie rozczarowała, druga dla równowagi bardzo mi się spodobała i teraz zgadujcie, która książka mnie rozczarowała, a która nie. Już Wam mówię, myślę, że zaczniemy sobie od tego rozczarowania i tym rozczarowaniem jest niestety, słuchajcie, Zima w Sokcho. I jest mi z tego powodu bardzo przykro, ponieważ specjalnie poprosiłam wydawnictwo Kwiaty Orientu o tę książkę, myślałam, że mi się spodoba, niestety bardzo się od niej odbiłam. Akcja tej książki rozgrywa się w Sokcho, jest to miejscowość położona w Korei Południowej, niedaleko granicy z Koreą Północną i tutaj od razu mówię, że razem z bohaterami właśnie jedziemy sobie zobaczyć, jak ta granica wygląda pomiędzy Koreą Północną, Południową i to był w sumie jedyny aspekt tej książki, który mi się spodobał, plus może jakieś tam opisy rysunków, bo jednym z bohaterów jest francuski ilustrator, który przyjeżdża do Sokcho w poszukiwaniu inspiracji. Właśnie w tym pensjonacie w Sokcho pracuje nasza bohaterka, która jest bardzo nijaka. W ogóle ci bohaterowie, oni są tacy ledwo zarysowani, mam wrażenie, bez jakiejś takiej większej głębi, więc ta relacja między nimi wydała mi się taka płaska. Książka nudna, w sumie o niczym i co jeszcze mogę powiedzieć, brakuje mi tu jakiejś większej fabuły. To, co jedynie z niej wyniosłam, poza tym, jak wygląda granica pomiędzy Koreą Północną oraz Południową, to to, że Koreańczycy rzeczywiście zwracają uwagę na wygląd, bo to już było w przypadku Mamusiek, gdzie byłam tak zdziwiona, bo w żadnej innej książce nie spotkałam się z takimi opisami, że oto ta jest gruba, ta jest taka i owaka. Tutaj też bohaterka usłyszała w pewnym momencie, że jak zrobi sobie operację plastyczną, to pewnie znajdzie pracę w Seulu, więc to jedyne, co z tej książki wyniosłam i to jest przykre, zwłaszcza po przeczytaniu tego pięknego blerba, który napisała Diana z Bardziej Lubię Książki, którą serdecznie pozdrawiam, która pisała m.in., że jest to opowieść, w której spotykają się dwa światy, francuski z koreańskim, młody ze starym, świat wschodu i zachodu, marzeń i rozczarowań, że to piękny tekst, który warto czytać powoli z wielką uważnością, taki, w którym wszystko trwa bez ruchu, ale opowieści, w których pozornie nic się nie dzieje, są tymi, które zostają w nas najdłużej, bo w nich najbardziej odnajdujemy samych siebie. Więc najwidoczniej Diana odnalazła w tej książce samą siebie, ja niestety nie odnalazłam niczego, więc nawet nie wiem, jak ją ocenić. Myślę, że 2 gwiazdki to będzie dobra ocena, bo to jest taka ocena na Goodreads, z tego co pamiętam, 2 gwiazdki to to, że książka była po prostu okej, tak?
Ani mnie nie zdenerwowała, ani jakoś nie zachwyciła. Po prostu okej, więc może 2 gwiazdki, nie wiem, naprawdę strasznie mi przykro, jestem bardzo rozczarowana tą książką. Natomiast jeżeli chodzi o naszego skrzywionego bohatera, to było cudowne, piękne w swojej prostocie. Jest to historia opowiedziana z perspektywy dorosłego mężczyzny, który wspomina czasy, gdy jako 12-letni chłopak przeniósł się z Seulu, razem z rodzicami oczywiście, na prowincję, zaczął tam chodzić do szkoły i myślał, że będzie liderem w klasie. Niestety, okazało się, że ta klasa ma już swojego lidera, pewnego takiego gospodarza, który jest bardzo charyzmatyczny i rozstawia wszystkie dzieciaki po kątach, więc jest to książka, która ona jest nazywana alegorią systemu politycznego i władzy, często porównywana do Władcy Much. Akurat tej książki nie czytałam, więc za bardzo się nie wypowiem, ale rzeczywiście mamy tutaj taką żądzę władzy, mamy tutaj taką potrzebę bycia zauważonym, mamy tutaj książkę na pewno o tyranii, o buncie, który przeciwko się niej rodzi, książkę o rewolucji, która następuje. Po rewolucji, jak wiadomo, mamy wolność i co potem się dzieje, kiedy już tę wolność zdobędziemy. Więc to jest mniej więcej książka o tym. Za wiele nie będę Wam zdradzać, bo tutaj, no wiecie, ta książka jest naprawdę bardzo cienka i bardzo łatwo dużo rzeczy zdradzić. W każdym razie jest naprawdę bardzo ciekawa, bardzo mi się podobała, napisana takim prostym językiem, ale dosadna, naprawdę bardzo dobra, więc naszego skrzywionego bohatera oceniam na 4 gwiazdki. No i przechodzę do ostatniej książki, którą będę dzisiaj czytać, bo już 2 książek nie przeczytam, więc od razu mówię, że zabieram się za dworską tancerkę, ponieważ cały dzień na to czekałam. Kupiłam sobie tę książkę na targach książki we Wrocławiu w grudniu i bardzo tak właśnie się do niej przymierzałam i ta okładka bardzo mi się podoba i słyszałam o niej dużo dobrego i tak cały dzień czekałam na to, żeby skończyć czytać te wszystkie krótkie książki. Niestety z tym się nie udało. I potem właśnie wieczorem sobie zasiąść w łóżku, zrobić jakąś herbatę, koc, te sprawy i zabrać tę dworską tancerkę, która jest pięknie wydana. Jest to książka napisana przez Shin Kyung-suk. Nie wiem, czy dobrze wymówiłam imię, nazwisko tej autorki. Będę musiała sobie to potem sprawdzić w necie, czy dobrze to powiedziałam.
Chciałam zobaczyć, ile książek uda mi się przeczytać w jeden dzień, więc udało mi się przeczytać te wszystkie, o których powiedziałam, i 3 rozdziały Dworskiej Tancerki. Zostało mi 100 stron do końca. Ta książka ma tylko 4 rozdziały, rozumiecie to? <laughs> I na początku czytałam ją jak zahipnotyzowana, w związku z czym nawet nie używałam znaczników, w ogóle mało znaczników używam, bo po prostu czytam i się rozpływam. Bardzo mi się ta książka podoba. Więc skończę sobie ją czytać i rano Wam o niej opowiem. A teraz przy okazji pokażę Wam Mitzi, żeby nie było, że mam tylko, wiecie, Larę. Tutaj siedzi ze mną Mitzi, tam dalej śpi jeszcze Katniss i też Lara jest tutaj, siedzi pod stołem, nie wiem, czy widzicie. <laughs> Więc my sobie będziemy jeszcze siedzieć i czytać.
Tak jak Wam obiecałam, przychodzę do Was z moją opinią na temat dworskiej tancerki, którą na szczęście dla mnie skończyłam czytać dziś rano, ponieważ gdybym skończyła ją czytać w nocy, prawdopodobnie przez długi czas nie mogłabym zasnąć, ponieważ ta końcówka wyrwała mi serce z piersi, zgniotła je, zmiażdżyła, rozbiła na milion kawałków. Tak się popłakałam, że byłam taka czerwona i taka opuchnięta, że musiałam trochę się ogarnąć przed przyjściem tutaj do Was, żeby opowiedzieć o tej książce. Książce, która no tak zmiotła mnie emocjonalnie, była tak piękna i smutna, i tragiczna, i cudowna zarazem, że jakby to powiedziała Olga z Wielkiego Buka, która tak swoją drogą ma patronat nad tą książką, Olga, serdecznie pozdrawiam. Chyba znalazłam swojego Wielkiego Buka, książkę mojego życia, książkę przepiękną, książkę, która przywodzi na myśl historię Pocahontas, której też spodobał się pewien cudzoziemiec, pojechała z nim do jego kraju i wiemy, jak to się dla niej skończyło. I tutaj właśnie mamy podobną historię i wydaje mi się, że historię, w której tkwi jakieś ziarnko prawdy, ponieważ napisania tej historii autorkę zainspirował taki tekst, który znalazła sprzed 100 lat, jakiś właśnie tekst opisujący historię dworskiej tancerki Jean, która wpadła w oko francuskiemu dyplomacie, który zabrał ją ze sobą do Francji. I tutaj właśnie jest to mniej więcej tego typu historia. Pierwsza część, taka spora część, bo ta książka ma tylko 4 rozdziały, to właśnie Korea. Potem jesteśmy we Francji i to jak Jean właśnie odbiera tą całą francuską kulturę, to było naprawdę coś z jednej strony wspaniałego, bardzo mi się podobało patrzenie na Paryż, Francję jej oczami i to, że czytała Dumas, czytała Hugo, czytała, <laughs> nie wiem, Juliusza Verne'a, czyli moich ulubionych autorów, to było na pewno fajne. I tutaj ten moment, w którym zdała sobie sprawę z tego, że z jednej złotej klatki dostała się do drugiej złotej klatki. To było takie dosyć przykre, smutne i też jak ta książka się skończyła i nie chcę Wam mówić, co tutaj się wydarzyło, powiem tylko, że to jest naprawdę i piękne i taka pewna jedna postać, która tutaj pod koniec no po prostu nie mogę uwierzyć, że tak skończyła się jej historia i no i zaczynam płakać, a miałam nie płakać. I w ogóle też historia Korei, wiecie, to jest w ogóle fajne, bo tutaj zaczyna się to wszystko w XIX wieku i tutaj mamy Koreę, która na początku chce otworzyć się na zachód, żeby pozyskać nowych sojuszników, żeby, no bo wiecie, Chiny i Japonia cały czas ostrzą sobie zęby na Półwysep Koreański. I tutaj rzeczywiście potem pod koniec, no jest taki trochę no, tragiczny los tej Korei. W ogóle jakoś tak strasznie wkręciłam się w te klimaty koreańskie, między innymi ze sprawą książki Córki Smoka, którą Wam polecałam, tylko tam to są losy Korei podczas II wojny światowej i tego, jak Japończycy obchodzili się między innymi z Koreankami. Natomiast tutaj właśnie, no powiedzmy, początek, mam wrażenie, tego wszystkiego, tej inwazji japońsko-chińskiej i w ogóle na Półwysep Koreański. I ta książka właśnie, to nie jest książka historyczna, ale ma tutaj bardzo ciekawe to podłoże historyczne, to tło historyczne jest naprawdę świetne i bohaterowie tej książki, i Jean, i tutaj taka jedna pewna postać, której mi się zrobiło strasznie przykro w pewnym momencie. Wiecie co?
Właśnie tak wyglądałam rano, gdy skończyłam czytać tę książkę, że po prostu ją przeczytajcie, ok? Ja nie będę dłużej na jej temat mówić, bo naprawdę bardzo mocno, bardzo mocno intensywnie ją odbieram i to wszystko, co się tutaj wydarzyło, więc polecam, ok? <laughs> Nie chcę się rozwodzić, naprawdę piękna historia, przeczytajcie ją, proszę. <laughs> Proszę, przeczytajcie, więc na tym może skończymy ten film, bo naprawdę już kilka razy starałam się opowiedzieć o tej książce teraz Wam i za każdym razem jakoś tak w pewnym momencie się zacinałam, a teraz kiedy w końcu popłynęłam, to popłynęły też łzy. <laughs> Więc Dworska tancerka polecam bardzo gorąco, to będzie jedna z książek mojego życia. Także jeżeli chodzi o ten dzień, przeczytałam w sumie 5 książek bodajże, bo miałam ich 6, przeczytałam 5. Jedyną książką, której nie udało mi się przeczytać, jest Czarny Kwiat. Książką, którą na maksa kocham, jest Dworska tancerka. Na pewno będę chciała przeczytać inne książki tej autorki. Obowiązkowo, po prostu obowiązkowo. Muszę przeczytać wszystkie, zobaczyć, ile jej książek zostało u nas wydanych i przeczytać wszystkie jak leci, ponieważ ten jej styl pisania, ta wrażliwość, te emocje, uczucia, kreacja bohaterów, totalne mistrzostwo świata. Jestem totalnie zakochana w tej książce. Naszego skrzywionego bohatera, tak dla przypomnienia, raz jeszcze polecam. Tak samo jak tę książkę Moje dni w antykwariacie Morisaki. I tutaj od razu powiem też, że im dłużej myślę o mamuśkach, tym chyba dłużej doceniam, to znaczy tym bardziej doceniam tę książkę. Chodzi mi o to, że ona była na początku dla mnie taka bardzo, bardzo dziwna. To takie zderzenie z tym obrazem Korei, jakiego się nie spodziewałam, jakiego nie znałam. Te bohaterki, które no, nie wzbudzają sympatii, przynajmniej mojej nie wzbudziły, ale jednak coś w tej książce jest, więc jakby co, to też polecam. Także moim jedynym rozczarowaniem jest Zima w Sokcho. No niestety, no, zwłaszcza przy tym to no niestety, ale Dworska tancerka to jest po prostu, to będzie jedna z najlepszych książek tego roku dla mnie i też po prostu chyba jedna z książek dekady, książek mojego życia. Więc to by było na tyle ode mnie na dziś. <laughs> Przeczytałam no prawie 5 książek, tak, ponieważ tą dworską tancerkę dokończyłam sobie dzisiaj rano i więc tyle udało mi się tego przeczytać, tych książek, także będę kończyć <laughs> tego vloga. Przepraszam pod koniec, ale ciągle gdy myślę o tej pewnej postaci, to nawet nie tej jednej, ale też po prostu błagam Was raz jeszcze, przeczytajcie tę książkę, ok? <laughs> Dajcie znać, co o niej sądzicie, czy też Was tak poruszyła, jak nie. Więc to by było na tyle. Zapraszam Was na mojego Instagrama, book reviews by anita. No i do zobaczenia w moim kolejnym filmie. Ja teraz się wyłączam, żeby sobie chyba popłakać dalej nad tą książką. Trzymajcie się, pa!